Są takie momenty czysto przypadkowe, kiedy człowiek zaczyna grzebać głębiej i głębiej na pewne tematy. I takim oto momentem parę dni temu była krótka wiadomość od mojego kumpla z obrazkiem Twingo i Ferrari 308 łamane na 328, gdzie wyraźnie było widać, że francuskie autko i włoski samochód sportowy mają identyczny rozstaw osi. Rysunek ten to dzieło francuskiego designera Axela Bruana. Pan Axel od 33 lat pracuje w Renault, obecnie jako dyrektor działu designu. Przeszedł on z Volkswagena, gdzie na swoim koncie miał rysunki designerskie takich aut jak Golf 3 Cabriolet bez rollbaru czy koncept Seata 001. Od 1988 roku razem z Patrickiem Le Quément trafił do Renault. Brun jest również dużym fanem marki Alpine, co dało profit parę lat później, o czym się za chwilę przekonacie. Rok 1993-94 to świętowanie pierwszego roku istnienia na rynku modelu Twingo. Twingo było największym sukcesem Renault w tamtym czasie na rynku europejskim, a w sercu Axela zaczęły się rodzić demony motosportowe. Designer uświadomił sobie, że samochody sportowe to jest to, co go najbardziej kręci. Miał w międzyczasie okazję pojeździć A110 Barchetta, właśnie Alpine. I natłok pracy spowodował, że część tego, co robił w studiu designerskim, zaczął przenosić do domu. I tam podczas pracy zauważył, że rozstaw osi Twingo jest identyczny do Ferrari. Podpaliło to na tyle młodego designera, że uznał, że zacznie pracować nad fuzją tych dwóch samochodów. Jak wspominał, miałem nadwozie Twingo, które było pozostałościami po pracy nad projektem Argos. Problemem był brak silnika, który musiałem zdobyć z uszkodzonego Ferrari. I to był największy problem, i który i tak nie powstrzymał Axela, bo wszystko zgrało się idealnie w momencie, kiedy Renault pokazał model Spider, o którym pogadamy w innym odcinku, i jest to rok 95. Brun posiada model swojego pomysłu w skali 1:18 i po rozmowach z szefostwem jego praca hobbystyczna, którą wykonywał w domu, staje się oficjalnym projektem Renault. Ogólnie założenie pozostało bez zmian, zmieniły się tylko szczegóły. I tak oto narodził się Renault Twingo MAXI, auto bazujące na Spiderze, który rozstaw osi całkowicie przypadkiem zgadzał się z wyliczeniami Axela, oczywiście mowa o Spiderze, i był identyczny do standardowego Twingo, wynosił dokładnie 2,34 metra. Do projektu MAXI jednak zamiast silnika V8 Renault chciało wykorzystać V10 z Formuły 1.
Ten sam silnik został wsadzony do szalonego konceptu Espace F1, albo Espace, jak wolicie. O nim też sobie porozmawiamy w odpowiednim czasie. Przypominam, ciągle jesteśmy w szalonych latach 90. A wracając do naszego Maxi Twingo, od rysunku autorstwa Axela doszliśmy do momentu, w którym powstał model w skali 1:5. I tutaj można powiedzieć, że historia Twingo Maxi, czyli Twingo z silnikiem umieszczonym za plecami kierowcy i pasażera się kończy, ponieważ w 98 roku Renault przedstawia X65, czyli drugą generację Clio. Rozwiązania inżynieryjne, które posłużyły do stworzenia programu Twingo Maxi, w tym rozwiązanie montażu silnika oraz wzmocnienia całej konstrukcji, jakich Axel dokonał w przypadku Twingo, zostały przeniesione do stworzenia projektu Clio Maxi. I w 98 roku w głowie Renault miała być to nowa wersja R5 Turbo. Z tego powodu też zamiast V10 z Formuły 1 Renault zdecydowało się na użycie silnika 3.0 V6 o oznaczeniu ES9. Brun był odpowiedzialny za narysowanie auta i tutaj, prócz linii nawiązującej do R5 Turbo, Axel zaplanował otwierane do góry drzwi. Całe nadwozie miało być stworzone z kompozytu i bazować na podwoziu Renault Spider, tego samego Spider z 95 roku. O ile drzwi otwierane do góry zostały porzucone w projekcie produkcyjnym, to całe auto zostało wymodelowane w skali 1:1 na bazie Megane Trophy 2. I w tej skali 1:1 na bazie Megane Trophy R Axel zachował otwierane do góry drzwi. Sam model został stworzony przez D3 Studio, a Renault porzuciło rozwój tego samochodu na tym etapie. I tutaj jest prawdziwy koniec historii Twingo Maxi. Jednak jak wiecie, nawet naocznie, jeżeli nie jesteście fanami motoryzacji, Clio V6 powstało dzięki zleceniu prac projektowych, dokończeniu praktycznie prac projektowych i konstrukcyjnych brytyjskiemu TVR. Nie mówię tu o TVR, tylko o Tom Walkinshaw Racing, TWR. A pierwsza generacja Clio V6, która spod rozwiązań inżynieryjnych Brytyjczyków trafiła do produkcji w Szwecji, została wypuszczona w ilości sztuk 1513, no i nie została zbyt dobrze zapamiętana przez ludzi. Mianowicie to dlatego, że samochód nie należał do najszybszych, tam było 230 koni tylko. No i Renault w przypadku stworzenia Phase 2 zdecydowało się na przekazanie projektu do ex-fabryki Alpine w Dieppe, gdzie znajdował się dział Renault Sport. Phase 2 sprzedał się w ilości 1309 sztuk i był jednym z najciekawszych aut, jakie Renault wypuściło w ostatnich latach. I zwieńczeniem szalonego pomysłu jednego człowieka, który w wolnym czasie stworzył potwora.
Jeżeli Was ciekawi dalsza historia Alexa Bruna, to tak jak wspomniałem wcześniej, pracuje on nadal w Renault. W swojej karierze odpowiadał m.in. za prototyp Renault Alpine RS01, Velocitisa, Espace, Megane czy samochodów Megane RS oraz GT i Megane Trophy 2 oraz wyścigowej odmianie Trophy 2. Spod jego ręki wyszedł Renault Wind, prototypowe E0 Lab, ostatnie zdjęcie, jakie było na fanpage'u i serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia na mojego fanpage'a, gdzie możecie zobaczyć wszystkie zdjęcia i wszystkie rysunki pana Axela, tym jak dochodził od momentu zorientowania się, że Twingo i Ferrari posiadają identyczną, praktycznie identyczny rozstaw osi, aż do finalnego produktu, jakim był Clio V6. Ja sam miałem okazję Clio V6 zobaczyć, miałem okazję siedzieć w nim, niestety nie przejechać się, ale siedzieć w nim i robi wrażenie to, jak udało się umieścić tam ten silnik. I według mnie jest to jeden z tych najcudowniejszych samochodów, jakie powstał. I mam taką cichutką, cichutką nadzieję, że Renault jeszcze wróci do tego tematu. A jak wiem, najprawdopodobniej zobaczymy wersję Alpine R5, ponieważ Renault chce wrócić do modelu 5. Niestety nie będzie to samochód spalinowy, lecz elektryczny, ale i tak jestem bardzo, bardzo zaciekawiony tym, jak to będzie wyglądać. Dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną. Po dłuższej czasie Drive4Life wraca. Będziemy rozmawiać sobie tutaj o samochodach nowych, starych oraz o tym, co się dzieje na świecie i w świecie motorsportu. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia już niebawem.